28 października około godziny 16 doszło do zdarzenia drogowego na wyjeździe z Pieszyc do Dzierżoniowa. Kierujący samochodem marki Volvo jadąc ulicą Ogrodową nie zatrzymał się na skrzyżowaniu z ulicą Kościuszki i wjechał w prawidłowo jadącą samochodem marki Skoda. Szczęśliwie nikt nie odniósł większych obrażeń.
35-letni mężczyzna, jadąc samochodem Volvo, stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w Skodę, której kierowcą była 49-letnia kobieta. Przyczyną zdarzenia mógł być stan nietrzeźwości kierującego, gdyż badanie alkomatem dało wynik 2,87 promila. Sprawę prowadzić będą funkcjonariusze Bielawskiego Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego. Apelujemy o rozwagę, gdyż jazda w takim stanie stanowi realne zagrożenie dla życia lub zdrowia samego kierującego, jak i innych uczestników ruchu.